Wodzu wita na, w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj jest nine Bits Armies. dziewięciobitowe armie. Pikseloza, ale taka trochę lepsza. Gra nie ma języka polskiego, jak widzicie, ma wyjść w tym roku. Może jak to oglądacie, już wyszło. Dobra, zobaczmy kampanię. To jest R T S-ik pikselowy, więc ja jestem już troszkę kupiony na początku. Tutorial tego nie mogę, tak? Dobra, nie mogę i tutaj, czyli pokażę wam w demku tylko tutorial. Nie tak, żebym ja to wybrał. Jezu, tu się w ogóle przeklik... To się jakoś dziwnie się ładuje, zacina się tak, słuchajcie. No dobra, ale zobaczmy, pograjmy w to. Czy gra się obroni czymś innym poza tym, że to jest w dziewięciu bitach? W ogóle jest coś takiego jak dziewięć, to jest tytuł, który jest prześmiewczy trochę. osiem bitów, szesnaście bitów, ja nie kojarzę dziewięć bitów. trzydzieści dwa bity? Zawsze była wielokrotność. dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, nie kojarzę dziewięciu bitów. Więc pewnie tytuł ma coś sugerować, że trochę lepszy niż osiem, ale trochę gorszy niż coś. No nie wiem. Jezu, jak Command Conquer się zaczyna. Cześć, cześć poruczniku, kolonel to porucznik, nie dobrze pamiętam. Co masz w garbie? O co ci chodzi? On mówi, że coś ma w garbie. Teraz się nie zrozumiałem. Tam w garbie zrozumiałem, teraz nie. No dobra, daj mi pograć, chłopie. Cześć. O Boże, to jest jak Command Conquer. Znaczy rafineria daje prąd, tak? Nie, ona y, harvestuje. Z Command and Conquer, słuchajcie. Gdzie, a gdzie jest, gdzie jest to do harvestowania? Eee, nie widzę, dobra. Postaw to tu.
Constructing.
Construction. To jest H Q. Teraz sobie rafineria, tak? No dobra, nie, nie wiem, co ona tutaj będzie robić, ale dobra, zobaczmy. Ale muzyka jest denerwująca.
Refinery complete.
No, co zbierać, zbierał? Y. Znaczy, co, co ty trochę zbierasz? Co ty robisz? Aha, tu coś było wybudowane, on to zbiera. Prąd, tu był taki pasek z prądem. Jest pasek z prądem, wszystko się zgadza.
Constructing.
Pasek z prądem, jest, wszystko jest.
dziesięć minut muszę to wygrać. Mm, na pewno. Ja. Ja w R T S-ach. Mhm, dziesięć minut. Już dawno powinien być barak i sto jednostek wojskowych.
Power plant complete.
trzydzieści pięć, czemu nie mogę? Czemu nie mogę? Nie wiem, może muszę to. Dobra, nieważne.
Constructing.
Engines ready. On the move.
On the move. On the move.
Yeah, got it.
Idźcie tu lać kogoś.
Going.
A, to jest do zharwestowania.
Barracks complete.
Barracks complete. Dom. Teraz mogę dopiero. Ciach, tutaj też wszystko tutaj, proszę.
Constructing.
Buduj mi tych dwóch gadków, tych tutaj czterech, pięciu, pięciu. Dobra, niech buduje mi gagatków, ja idę tu ich lać wszystkich.
Reporting. Moving.
E, gdzie są ci...
Motor pool complete.
On the way. On the move.
Multiple complete.
Got it.
Ej, czołg, weź tak nie zasuwaj. Bo ten komandos musisz tu pierwszy.
Locking on. Locked on target.
A, dobra, czemu oni tak słabo? Oni byli tacy słabi.
Ready to rocket.
Ready rocket.
Going.
Szybko, szybko tutaj.
Moving.
Tutaj szybko. Nie niszczysz, tylko szybko tu iść.
On the way. Talk to me. On the move.
Był w Command Conquer był taki klawisz, że nieskończenie mogli robić. Nie wiem, czy tu jest. I się nie dowiem.
Commander. Hit and run. Scouting ahead. Gotcha. Strike now. Fire at will. Orders.
Zabili mi wszystkich. No bo tak, bo mam rakieto, rakietników, mam, no. Kuźwa.
Standing by. Going. Ready for orders. Moving. On the way.
Dwa samochody tylko, mędy jedne.
On the move. Got it.
Czekajcie, samochody przecież. Dobra, no to słuchajcie, no teoretycznie mógłbym skończyć demo, no bo co ja mam więcej wam pokazać?
Going.
I sam sobie. No ja wiem, co to będzie.
Moving.
Pewnie jakieś misje fabularyzowane, cokolwiek, no ale... No widzimy i wiemy, co to będzie wszyscy po tym...
On the way. Opening fire.
Po tym kawałku gameplaya.
On the move. Rockets launched.
Tam jakieś granaty lecą w ogóle. W hurtowych ilościach. To już jest moje, tak?
I'm waiting.
No tak wygląda.
Got it. Going.
A, mamy cztery jednostki zdobyć, żeby...
On the way. On the move.
Żeby ten... No dobra, spróbujmy. Spróbujmy to osiągnąć.
Going.
Już jest to praktycznie niemożliwe dla mnie. Ja trochę nie widzę, gdzie oni są, nie? Tu będą?
On the way.
Tu są.
Locked on target. On the move. Fire at will. Opening fire. Got it. Going. Moving. On the way.
Ale gdzie, gdzie wy jesteście, mędy?
On the move.
Mędy!
Got it.
Mędy!
Going. Moving.
Popatrzcie, no nie ma mędów żadnych.
On the way.
Nie wiem, gdzie oni są.
Engines ready. On the move.
Tu coś widzę.
Yeah? Rockets launched. Locking on. Got it.
Skąd ty przylazłeś?
Going. Moving. Locked on target. Fire at will. On the way.
Skąd ty przylazłeś?
On the move. Got it.
Stąd przyszliście?
Going.
Ja ci mam tą całą armię.
Talk to me. We'll get there first.
Tak to me. Tak to me.
We'll find them.
Tu są. Tu mają bazę, mędy.
Reporting. Ready for orders.
A, czy tu robić samochody na potęgę? I napierniczać ich wszystkich.
Ready to rocket. Course. Right on.
Dobra, pojedźmy górą.
Scouting ahead.
Dobra, jedź, jedźmy po prostu, spróbujmy zaatakować. Mamy trochę pojazdów.
We'll get there first.
One są...
We'll find them. Fire. We got them. Hit and run.
Jakaś skrzynka z Wisamito.
Course. Right on. Gotcha. Scouting ahead. We'll get there first. We'll find them.
Ja nie wiem, gdzie oni są cały czas, słuchajcie.
Course. Right on.
No nie wiem, coś do mnie strzela.
Scouting ahead. We'll get there first.
Gdzieś jeżdżą, to gdzie wy jesteście? Gdzie jest przeciwnik? Tu jesteś?
We'll find them. Strike now. Course.
Jakaś jednostka tu była, no ale...
Fire.
Są.
We got them. Hit and run. Opening fire. Rockets launched.
Locking on. Commander, locked on target. Fire at will. Opening fire. Rockets launched. Locking on.
Ale się wbiłem na chatę.
Locked on target. Fire at will. Opening fire.
Dobra, koniec naprawiania.
Rockets launched.
Był taki klawisz nieskończoność, no.
Orders. Locking on. Standing by. Moving.
Słabe, że muszę tego pilnować.
I'm waiting. Right on.
Dobra, jedziemy. Jedziemy tutaj.
Scouting ahead.
To są moi? Co to jest? Jesteście moi?
Engines ready. Protecting.
Aha.
Yeah? Got it covered. Talk to me.
Nie wiem, co wy robicie.
Reporting. We'll get there first. Ready to rocket. Ready for orders. Commander. Orders. We'll find them.
Dobra, ci coś tu przy, przy, przyjechali po coś.
Course. Right on.
<clears throat> Mam minutę, żeby cztery outposty zniszczyć. Czyli te ich ichniejsze placówki.
Scouting ahead.
Na pewno mi to wyjdzie, na sto procent.
We'll get there first.
Zniszczyłem jeden.
We'll find them. Of course. Right on.
Aha, dobra, tu jest drugi, to pokazuje mi nawet gdzie.
Gotcha. Strike now.
Zaliczył mi drugi. Są gwiazdki, teraz widzę gwiazdki na mapie, jestem upośledzony umysłowo.
Locked on target. On the way. Fire at will.
Czy tu można tą armię stracić? Teraz zabrać tą armię, pójść tu.
I'm waiting. Scouting ahead.
Cały czas budować. Dobra, ta armia tu zginęła, ale nieważne, bo z-, z-, zabiliśmy placówkę. Ej, drzewa niszczą jadąc.
Engines ready.
Dobrze. O, ale tu mam kawał drogi do przejechania. A nie produkuję tak szybko, bo jest, zobaczcie, za mało złotka.
Yeah? We'll get there first.
Spróbuję szybko się wbić i zniszczyć im tą placówkę. Może się uda, zanim oni mi coś zrobią.
We'll find them. Fire.
A, trzy samochody więcej by się udało. Trzy więcej.
Standing by.
Dobra, to tym się nie uda.
On the move.
Dobra, słuchajcie, będziemy powoli kończyć. No, nie uda mi się przejść tutaj tego.
Going.
No, już jestem spalony. Natomiast, no...
Moving.
Czy to się, czy to się obroni?
Opening fire. On the way.
Już samochód zniszczyliście, nie wiem po co.
On the move.
Bo wam kazałem, nie?
Rockets launched.
Patrzcie. No, ale tu krew się leje. No to jest... Jak ktoś lubi R T S-y, to na pewno w to kupi i w to zagra, słuchajcie. No ja lubię, ale ja nie jestem aż takim fanem, żeby poświęcić na to więcej czasu. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, ale to będzie dobre demo, bo to jest dobre, to się dobrze prezentuje, to, to ma pomysł.
Reporting.
E, nic innowacyjnego, ale to ma pomysł. To ma pomysł na to, żeby ta grafika i tutaj są, jest ta krew, słuchajcie, te dźwięki fajne, wszystko jest ok.
Ready to rocket. Course.
Dzięki wielkie za uwagę, widzimy się w kolejnym demonie. Nara.